Wszechświat będzie ciągle ci stawiał te same sytuacje, dopóki się nie nauczysz. Dopóki się nie nauczysz, będziesz miała cały czas te same sytuacje, tylko w innych scenariach. Dopóki nie zrozumiesz, dopóki nie wyciągniesz lekcji, będzie to się ciągle, ciągle i ciągle powtarzać. Więc jeżeli chcesz zrobić krok do przodu i chcesz coś zmienić, tak naprawdę zmienić, a nie tylko mówić, to musisz coś zmienić w sobie najpierw, żeby dostać to, czego pragniesz. Zwróć na to uwagę. Zobacz, ile rzeczy w twoim życiu się powtarza. Myślisz, że to normalne?